Cześć kochani! Dzisiaj przepis na śniadanie warte grzechu. Naleśniki z solonym karmelem, twarogiem i jabłkami z cynamonem. Zapraszam! Zaczynamy od przygotowania ciasta naleśnikowego. Jak dobrze wiecie, do naleśników najlepiej nadaje się woda gazowana. Ona idealnie nadaje im puszystości i powoduje, że te naleśniki są takie miękkie i pyszne na języku. Nie wiem, jak to określić, ale woda gazowana i mleko to najlepsze połączenie na naleśniki, więc wlewamy do miski. Do mleka i wody wbijam jajka. Oczywiście dokładną gramaturę na przepis znajdziecie w opisie filmu jak zawsze. Dolewam przestudzone, ale rozpuszczone masło. I będę dosypywać partiami mąkę, ale robię to naprawdę, naprawdę powoli. Z tego względu, żeby mi się tutaj te grudy, które powstaną, ładnie rozpuściły. Im więcej mąki, tym wasze naleśniki będą grubsze. Ja lubię takie cienkie naleśniki, które są tylko dodatkiem. To ciasto jest wyczuwalne, ale nie dominujące w całym tak naprawdę przepisie. Na koniec jeszcze szczypta soli. Jeśli chcecie słodkie ciasto, możecie dodać odrobinę cukru pudru. Ja tego nie robię, ponieważ składniki w środku w naleśnikach będą dosyć słodkie, więc tego nie potrzebuję, a to jest idealna baza na ciasto naleśnikowe i z tego przepisu również możecie zrobić naleśniki wytrawne. Pięknie nam się wszystko wymieszało. Przykrywam teraz ciasto ściereczką i odstawiam na 30 minut. Nie musi być w lodówce, może być w temperaturze pokojowej na blacie i zabieram się za jabłka i solony karmel. Jabłka obieramy. W tym przepisie nie ma znaczenia, jaki rodzaj jabłek wybierzecie. Wybierzcie takie, jakie macie pod ręką i leżą na blacie w kuchni. Jabłka obrane, musimy je teraz pokroić w drobną kostkę. Jabłka pokrojone, wrzucamy je na patelnię. Polewamy miodem. Solony karmel jest już na cukrze, więc nie chcę używać tutaj więcej cukru. Zamiast miodu możecie też użyć syropu klonowego albo syropu z agawy. Nie ma problemu. Dodajemy oczywiście szczypty cynamonu, bo jabłka bez cynamonu to nie wyjdzie. Ale jeśli nie lubicie, to pomińcie. Dla mnie jabłka i cynamon to połączenie idealne i nie ma lepszego. Jabłka musimy podgrzać, one muszą się delikatnie rozpaść, ale tylko delikatnie. Ja lubię, jak jest ten element chrupki w jabłkach. Nie lubię takiej ciapai. I przygotowujemy karmel, który bardzo, bardzo dobrze znacie z mojego kanału. Uwielbiacie ten przepis. Mówicie, że to najlepszy karmel, jaki kiedykolwiek jedliście, bo smakuje jak cukierki Werther's Original, Original, Original. W reklamie było Original, więc Werther's Original i właśnie ten karmel przygotujemy. Cukier równomiernie rozprowadzam na patelni, aby się idealnie skarmelizował. Pamiętajcie, że ten karmel, który robicie bez użycia wody, możecie spokojnie mieszać.
Jak takie grudki Wam się porobią, to spokojnie możecie podociskać packą albo właśnie łyżką drewnianą i wtedy one się pięknie porozpuszczają. Karmel gotowy, dodajemy masło. Masło przerywa nam proces karmelizacji, więc tutaj już karmel nie może się spalić. Mieszamy, aż całkowicie karmel z masłem się połączy i dodajemy śmietankę. To jest śmietanka kremówka 30 lub 36%, bez różnicy jakiej śmietanki użyjecie. Karmel gotowy, czas go posolić i to tak solidnie solimy. Czyli wszystkie składowe mamy gotowe. Ciasto jest, jabłka są, karmel jest, możemy zabierać się za smażenie naleśników. Patelnię rozgrzewamy. Na patelni rozgrzewam odrobinę masła, ale tylko trochę. Nie chcę, żeby ta patelnia była zbyt tłusta. To jest mój trik. Nadmiar masła przecieram ręcznikiem papierowym i wtedy mam idealnie natłuszczoną patelnię, ale nie ma tego masła zbyt dużo. Możemy smażyć nasze naleśniory. I obracamy patelnię. Ja zawsze dosyć długo obracam. Wszystkie składniki mamy gotowe. Jest solony karmel, są jabłka, są naleśniki i jeszcze czas na twaróg. Na każdym naleśniku rozsmarowujemy twarożek. Możecie twaróg delikatnie rozrzedzić za pomocą jogurtu, ale ja lubię, jak one są takie naprawdę twarogowe, więc nie dodaję jogurtu już więcej. Czas na jabłka. I całość polewamy solonym karmelem. Ten karmel będzie i na zewnątrz, ale będzie też w środku, więc wiecie, no, to ma być kumulacja. I zawijamy. Niektórzy, różne są techniki zawijania, niektórzy zawijają na takie ćwiartki. Ja najbardziej lubię takie zrolowane. I analogicznie postępujemy ze wszystkimi naleśnikami. Pozostało tylko polanie karmelem z wierzchu. No i będę mogła zajadać. Nie wiem, co prawda chyba czterech, będę musiała się z kimś podzielić. Ale myślę, że w knajpie za takie naleśniki zapłacilibyście 1 000 000 złotych, a u Sugar macie tylko za jakieś 15.
No niestety, ale coś za coś. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój przepis. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! To był przepis na fantastyczne naleśniki, natomiast jeśli szukacie innego nadzienia, to tutaj jest przepis na moją domową, pyszną nutellę, która idealnie nada się do takich naleśników.